Słuchajcie, kolejna awaria pieca, to jest wzrost ciśnienia cztery bary. Prawie że zatrzymało się na czwórce. Zawór bezpieczeństwa jest mokry, widzimy, że puścił. Woda kapie. No i przyczyna, e, wstępna diagnoza to jest e, pęknięta membrana w naczynku wyrównawczym, bo zobaczcie, stąd leci woda, przelewa ją, przelewa ją przez wentyl. No prawdopodobnie doszło do pęknięcia membrany, więc musimy wymienić naczynko. No zobaczcie, uruchomiłem kocioł i tutaj widzimy przeciek wody na naczynku zbiorczym. Początkowo myślałem, że ten wzrost ciśnienia był spowodowany pęknięciem membrany i przedostaniem się tej wody do, do tej części powietrznej, ale wydaje mi się, że nie, że tutaj się rozczyniło na zgrzaniu, ponieważ, znaczy nawet to nie jest zgrzanie, to jest zagięcie, to jest tak jakby sprasowanie na sprasowaniu, e, rozszczelnienie ewidentnie, zobaczcie tutaj. Zamówiłem nowe, ale no droga jego będzie długa, więc na razie wstawię tymczasowe. Wyjąłem już to naczynko, tutaj odkręcony górna śruba, tutaj trzy ósme przyłączę. Pełno wody jest w tym zbiorniczku, ciężki dosyć. Śrubą jedną to wyjęliśmy. Zamówiłem na AliExpressie z Turcji taki sam. Pokażę Wam, jak to można zamówić. No nie wiem, mam nadzieję, że przyjdzie, ale to pisałem do tego dostawcy, do tego producenta, czy tam dystrybutora. Nie odpisuje, mają jeszcze cztery dni, jeżeli nie wyślą, no to anulujemy zlecenie. Zbiorniczek, oczywiście on nie występuje tutaj pod nazwą piecyka. Są jakieś yy, Beretta Miasto, czyli tam City pewnie. Beretta Miasto, jakieś tam coś tam, coś tam. Natomiast po typie tutaj trzynaście N doszedłem, że to jest ten, ten zbiornik, naczynko wyrównawcze. Dokładnie takie samo. Także czekamy na przesyłkę. Podłączę taką tymczasową bekę, żeby tu chociaż było jakakolwiek kompensacja. I, i tyle. Nie? Zobaczcie, jaki syf wyleciał z tego Naczynko. Czarny, czarny osad. Słuchajcie, taki patent podłączam tą wielką bombę na takim grubym <laughs> przewodzie, ale to tylko chodzi o to, żeby to robiło robotę, a nie żeby wyglądało. A to będzie robiło robotę, ponieważ tutaj mamy zero, zerowe ciśnienie, więc podpiąłem to, skręcimy i dopuścimy wody o te dwie dziesiąte bara więcej niż jest przepona napompowana i powinno być ok tymczasowo. Dobra, mamy tu bar nabity ciśnienia w układzie. Łączymy grzanie, zobaczymy, co się dzieje. Słuchajcie, dotarła przesyłka z Turcji. Tu widzicie Istanbul, Turkey. Przyszło to, to impostem, nie pocztą. Unia podpisała umowę z Turcją na handel wymienny. Między innymi jest jednym z krajów EFTA. Co więcej, no mam tylko nadzieję, że jest to ten wymiennik, który zamówiłem. Przesyłka szła dwa tygodnie. Śledziłem to bardzo pilnie. Jeszcze trochę przygód było, bo kurier ją zostawił pod domem, a sąsiad ją zabrał, więc myślałem, że mnie ktoś tutaj bambuko robi, ale się znalazła, więc okej. No i pytanie, czy to jest ten wymiennik, takie potrzebuję, ale wydaje mi się, że ten zabezpieczony jak na taką ciężką przesyłkę słabo jest, powiem wam. Ważniejsze dla mnie jest to, że ma to mocowanie i pojemność. O, tu obtarty, zobaczcie, ładny. Tak, to jest dokładnie to. Nie, on ma większą pojemność ten. siedem litrów, a ten ma osiem litrów. Ten jest trochę większy, grubszy. Ten. Ale mi się, że wydaje mi się, że wydaje mi się, że spokojnie wystarczy siedem. Ma jakiegoś tam bara. O litr jest większy. dwutysięczny rok. No dobra, spróbujemy z tym. I wyciągamy go, wysuwamy go po prostu. On jest zabezpieczony tutaj tym. O, i poleciało. I teraz z wymiennika leci. To jest zawór dopustowy z pieca wyjęty, a to jest kupiony tak jakby no zamiennik. No jest idealnie taki jak trzeba. No nic, montujemy ten, ten, ten nowy. Zobaczymy. Trzeba włożyć zawór.
Siedzi. Dobra, mamy bar. No dobra, montujemy, montujemy ten nowy wymiennik. Ciśnienie pod... sprawdziłem, mamy jeden bar. Spróbujemy. Tak. Dobra, siedzi. Tyle o ile. Przy okazji otworzę tutaj komorę spalania, żeby zobaczyć, czy wymiennik tam nic się nie, nie rozszczelniło, wszystko jest ok, nie widać jakichś przecieków. No i zobaczcie, filmik się, po pierwszy filmik o tym piecu to był <laughs> osyf, osyf w piecu gazowym, kociołku. No i znowu mam osy. Nie wiem, co je tutaj przyciąga. Czy ten specjalny, ten osad, który tutaj jest, to jest... No nie ma ich tyle, co, co, co... Nie ma ich tyle, co poprzednio, ale ciągle są. Czy to jest jakaś reakcja między tą miedzią? No nie wiem, ale dziwne zjawisko. A jak one tu wchodzą? Kominem? Tędy? Chyba tędy. Dziwne. No słuchajcie, no tu jest wszystko picobello, no. Tutaj jakaś korozja, ale to... Ale to jest wszystko, w, że tak powiem, wszystko jest pod kontrolą. No nie wiem, wydaje mi się, że wymiennik jest sprawny. Dobra, układ napełniłem wodą, dobiłem do bara, puściłem już ogrzewanie. No i obserwujemy teraz, co tu się będzie działo. Już jest dwie godziny po, półtorej, półtorej godziny pogrzeję i zobaczymy, jak ciśnienie wzrośnie. Na razie są rury zimne, więc jeszcze nie może się nic dziać.
Zawór pasuje, ten dopustowy pasuje idealnie. Nic tu się nie dzieje. Szczelny jest. No dobra, przy okazji zrobiłem serwis pieca. Także procedura jest taka, słuchajcie. Spuszczamy ciśnienie z układu C O. Spuszczamy. Sprawdzamy, jeśli chodzi o wymiennik, sprawdzamy w wymienniku, ile mamy. Powinno być od zero przecinek osiem do jednego bara. Ten był nowy, więc musiałem nabić go do jednego bara. Montujemy go przy zerowym ciśnieniu w układzie. No i wtedy dopuszczamy wodę do jednego bara. No i uruchamiamy. Układ powinien sam się odpowietrzyć i obserwujemy, co się dzieje. Czyli w moim przypadku na wzrost ciśnienia powyżej trzech barów wymieniłem naczynko zbiorcze, zawór dopustowy. Ten. Powinno być ok. Junior pracuje już godzinę. Na razie ciśnienie lekko ponad bar, trzyma się, więc y, powinno być dobrze. No cześć, witam wszystkich. E, czas na wymianę pieca Juniorek. Juniorek po ostatniej e, naprawie naczynka zbiorczego działa ok, natomiast już widzę pierwsze objawy e, kolejnego rozszczelnienia wymiennika. E, oczywiście po wzroście ciśnienia dalszego. No i parę tam prób przy zakręceniu dopływu wody tej użytkowej. Proces wzrostu ciśnienia stabilizuje się po odkręceniu. Po jakimś czasie widzimy, że woda puszcza. Jest to, przypomnę, jest to wymiennik bitermiczny. On ma w sobie taką cienką ściankę, rura w rurze. Pokażę Wam na przekroju. Tutaj zobaczycie sobie, jak to wygląda. Jest to bardzo delikatne rozwiązanie. Pierwotną przyczyną oczywiście w moim przypadku jest e, za wysokie ciśnienie w układzie e, wody użytkowej. Oczywiście teraz będzie wstawiony reduktor, a o ten piecyk wymieniam na piec Boscha pięćdziesiąt trzy zero zero Yy, dokładnie już Wam pokażę, bo już go mam, jest w garażu. Yy, będziemy go montować. Wycinamy ten piecyk. Yy, nowy piec będzie większy. W takich wymiarach będzie miał głębokości sześćdziesiąt, szerokości też sześćset, sześćset i długości dziewięćdziesiąt, dziewięćset milimetrów. No to już pokaźny piec. Piec będzie z zasobnikiem wody użytkowej wewnętrznym, nie takim stojącym, tylko będzie miał czterdzieści dwa litry w środku. No to już Wam pokażę. Natomiast no decyzja zapadła. Koniec. Piec był eksploatowany jedenaście lat. E, teoretycznie przy mojej, moim serwisie corocznym dwukrotna wymiana wymiennika. Jeszcze by można było go wymieniać i wymienić i działałby, bo tutaj jest masa rzeczy po, po masa. No jest, no jest na bieżąco przeglądany, wymieniane to, co trzeba wymienić. I tak naprawdę, jeżeli bym wymienił wymiennik, no to wstawił reduktor wody, dalej by mógł działać. Ale raz, ekonomia, bo nie jest to piec kondensacyjny, no to już czas przy obecnych wzrostach cen gazu trzeba przejść na ekonomiczniejsze spalanie tego gazu. Na dwa, yy, sam wymiennik to też jest koszt około tysiąca złotych. No to już jest taka trochę inwestycja wyrzucona w błoto, ponieważ trzeba stosować technologię nowszą, ekonomiczniejszą. No już po prostu nie ma to dalszego sensu. Także dalsze części pokażemy, jak będziemy się, będziemy go wycinać.